Słońce, nie wiem czy będzie widać, przed nami stary Solaris. Sprzed z siedmiu lat minimum. Z przetargu sprzed siedmiu lat, one są trochę inne takie. Troszkę pozamiejskie. Jeżdżą troszkę dalsze trasy, a wyposażone w pasy są już. A my naszym Solarisem wracamy. Po dzisiejszym dniu udało mi się skasować licznik paliwa. No i ze średniej takiej, jak pokazywały zazwyczaj wszystkie, co jeździłem, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, jeden tam coś czterdzieści z czymś, czterdzieści chyba i pół średnią już na tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, bo nikt tego nie kasował, pewnie ciężko było właśnie skasować. No ja dzisiaj po, po przejechaniu, kurczę, nie mam kamery, tylko tablet, ale <clears throat> po przejechaniu dniówki, pół dniówki. Teraz jadę na bazę i i, i, i nie, teraz jadę na bazę i zmieniam autobus na przeguba z powrotem. O jest, teraz tak. Kurde, strasznie to menu ma fatalne. A, właśnie, wjeżdżamy do tunelu, fajna rzecz. Jak się włączą światła. Wydawała mi się ta deska rozdzielcza taka blada, ale po ciemku w tunelu bardzo fajnie wygląda. O! Naprawdę fajnie. No, udało mi się przestawić. Jest sześćdziesiąt kilometrów. sześćdziesiąt kilometrów. No nie jest tak najgorzej. Piękna pogoda. Nawet się dało zejść poniżej trzydziestu pięciu. No teraz wracamy na pusto, to wiadomo, no ale każdy autobus, który, który jeździ i jest to paliwo liczone mu średnia, no, też przejeżdża na pusto tam i z powrotem z bazy do bazy, więc no więc sześć litrów, ale co z tego, jak my możesz przepalać dziesięć piętnaście litrów i tak jesteś takim samym pracownikiem jak ten, który ma oszczędności, dajmy na to, tak jak tu wychodzi średnio, no dajmy na to pięć nawet, już nie liczę do tego czterdzieści dwa, bo wiadomo, różnie autobus tam może mieć ustawiony shift i wtedy może być mniej tego pustego przebiegu, więc więcej spali, ale jak w kilku autobusach, których sprawdziłem, nie było mniej niż czterdzieści. Da się? Da się.
No i tak, sobota, niedziela, poniedziałek jest tu święto tak zwane, no, e, Pinse, czyli to u nas jest Zielone Świątki chyba też teraz. Będę pracował w tej drugiej firmie na trzy dni, dwie noce w hotelu, Tonsberg okolice, więc tam będzie trochę wolnego czasu, będę jeździł wieczorami, więc coś może tam się ciekawego nagra. Z tamtych rejonów, nie tylko z Oslo. Jeden znajomy tam się wyprowadził, który u nas w firmie pracował z Bułgarii. E, może go tam spotkam. O, jakoś ten dzień trzeba będzie zorganizować, bo wiem, że zaczynam w niedzielę o godzinie chyba siedemnastej czy osiemnastej, bo kończę nad ranem, tam o drugiej czy o którejś, więc trochę tego dnia będzie wolnego. A tu Oslo, jak zwykle korki, godzina za piętnaście dziewiąta, korki dalej wszędzie. No ale nic. No i tak, jeszcze taka rzecz. Wczoraj jechałem naszym samochodem yy, firmowym. Był to Renault Zoe. I jechała ciężarówka za mną. I mruga mi światłami, i mruga. Patrzę, kurczę, zwracam uwagę, no... No polski kierowca, bo ma tabliczkę Dawid bądź Daniel, już nie pamiętam, kurczę, Dawid albo Daniel. No, nie będę mówił, co to za firma, no bo nie ma, to, to nie ma sensu. No i później ujechaliśmy kawałek i znowu on mruga do mnie, także wydaje mi się, że <laughs> albo nie wiem, jak mnie mógł poznać, nie jechałem autobusem, ani jechałem tylko, może myśl, no nie wiem, <laughs> czy to tylko przypadek, czy, czy no ze trzy razy mi mrugnął, także <laughs> ciekawy, ciekawy jestem, czy, czy ktoś, kto ogląda, czy, czy po prostu tylko taki zbieg okoliczności. A i odnośnie no tego Solarisa, no ja nie mogę nic na niego złego powiedzieć. No fakt, jest miękki tutaj, na dziurach no strasznie się tuczasz, te drzwiczki tutaj kierowcy są na magnes taki, aż się otworzyły. No ale no, no niektóre autobusy są większe, man, on jest troszkę twardszy może, porównując, ale przegubowiec to jest co innego, no musiałbym porównać z dwunastometrowcem. Yy, a niektórzy mówią, że się psują, będą się psuły. Nasze many się psują tak nagminnie, że dosłownie warsztat nie, na, nie daje rady ich, ich naprawiać. Padają mosty całe, pompy, te sprężarki, no to, to się dzieje, no wiadomo, dużo też może przez kierowców, że ktoś nie sprawdził, że, że nie wiem, jechał, tam się wyświetlał błąd, no ale to też tak nas uczą ci, żeby jak jest żółty błąd, czy tam nawet i czerwone niektóre błędy, to jechać, jechać, bo trzeba jechać, nie, bo nie ma autobusów, no. Pięć autobusów się nadaje do wymiany pompy wtryskowej. Potrafi autobus zgas zgasnąć. Normalnie wczoraj też mi zgasł na skrzyżowaniu. Ruszyłem z przystanku, a on zgasł, umarł. Jak automat może zgasnąć? No nie dostaje paliwa. I, i, i raz mi się to zdarzyło też, no to wtedy zrobiłem aferę i, i nie pojechałem to autobusem więcej, bo pod górkę mi się zostało. Słońce świeciło w moją stronę, nie zauważyłem, znaczy no, silnika się nie słyszy w przegubowcu. Ruszyłem z przystanku, stanąłem na tym, pod górkę na światłach.
Trzymam nogę na hamulcu, chcę dać gaz, a on mi się rusza do tyłu i leci. No to dobrze, że złapałem za ręczny, teraz już jestem, jestem na to przewrażliwiony, ale jak jakiś nowy kierowca, kurde, to sobie może narobić naprawdę biedy, bo, no bo to się nie słyszy tego silnika, to się mówi, nie zwróci ktoś uwagę, że, że zegary leżą, no to, no to <laughs> nie wie, co się dzieje, nie? No, jakby to był manual, no to każdy się, jak to się mówi, liczy z tym, że jak może zmulić maszynę, nie? Ale, ale nie automat, no i no wczoraj rozmawiałem właśnie z warsztatem, tam z jedną osobą, no i to jest porażka, co się dzieje, kurwa. A te samochody, no dobra, jest trzyletni przetarg, one muszą trochę być, yy, są tańsze i muszą zaoszczędzić na siebie i podobnież jest bardzo łatwo sprzedać, yy, tak nam powiedział szef od ekonomii, że jest bardzo łatwo sprzedać Solarisa używanego, a porównując do Volvo czy do innych autobusów, no to to jest yy, praktycznie bardzo ciężko, niemożliwe, ewentualnie trzeba pewnie z ceny zjechać bardzo, więc, więc oni coś o tym wiedzą, no bo te autobusy po tych przetargach sześcio-siedmioletnich sprzedają non stop, nie? Więc, yy, więc to był też powód, także... A, że, a na dowód tego, że, że się sypią te nasze, to stoi. Nawet już nie ma miejsca w garażu, będą czekać. O, most mu poszedł i stoi rozebrany bez mostu. Już na zewnątrz. Dwa tygodnie temu re- reperowali yy, następny. Może to ten sam, nie wiem. Możliwe, że tak zregenerowali ten, ten most. No to kończymy na trzydziestu ilu? Słońce. trzydziestu trzech i pół. Żeby nie być gołosłownym, poszedłem do innego autobusu. czterdzieści jeden i pół. Idziemy do swojego. Wyłączyć, pogasić. I znaleźć przegubowiec i jechać dalej.